Dzień dwudziesty ósmy. Wyruszyliśmy z samego rana i ku mojemu zaskoczeniu muszę przyznać, że tutejsza ziemia jest aż za bardzo mokra. Wydawało mi się, że przejście do naszego plemienia zajmie nam osiem dni, jednak teraz, gdy przeszliśmy zaledwie kilkanaście kilometrów, muszę powiedzieć, że prawdopodobnie zajmie nam to dużo więcej, możliwe, że nawet dwukrotnie. Tutejsza gleba jest tak nasiąknięta wodą po ostatnich intensywnych deszczach, że bardzo ciężko się w niej chodzi. Zatapiamy się razem z moją partnerką w tym bagnie, które tutaj powstało. Staraliśmy się również wejść na drzewa, aby iść ich koronami, przeskakując z gałęzi na gałąź, jednak kilka moich upadków zrewidowało nasze podejście do tego pomysłu. Jednak zdecydowaliśmy się brodzić w tym bagnie, gdyż korony drzew są znacznie bardziej niebezpieczne, szczególnie gdy się z nich spada. Obecnie znaleźliśmy, obecnie znaleźliśmy całkiem przyzwoite duże drzewo, w którym uwiliśmy sobie gniazdo i przeczekamy tu noc, aby rankiem wyruszyć jak najszybciej w dalszą drogę. I prawdopodobnie będziemy musieli również pomyśleć nad jakimś pożywieniem, upolowaniem czegoś, gdyż nie przewidzieliśmy, że droga, którą będziemy pokonywać, będzie znacznie dłuższa niż początkowo sądziliśmy.